Cześć, witajcie w kolejnym materiale na kanale. Nabrałem ostatnio ochoty na nagranie czegoś innego. Tak podczas seansu Wojen Klonów zrodził się pomysł nagrania rankingu top 10 zestawów z Wojen Klonów. W tym zestawieniu brane pod uwagę będą wszystkie sety z okresu Wojen Klonów. Oznacza to, że ranking uwzględnia zestawy z seriali The Clone Wars i The Bad Batch oraz filmów Atak Klonów i Zemsta Sithów. LEGO przez 22 lata wydało wiele świetnych i dobrze zapamiętanych zestawów. Punktowane będą pomysłowość, wykonanie, minifigurki, unikatowość modelu i jego kultowy status. Zapraszam do typowania pierwszej dziesiątki. Ranking otwiera naturalnie miejsce dziesiąte. LEGO Star Wars 75028 Clone Turbo Tank Microfighter. Rok wydania 2014. Ilość elementów 92. Ilość minifigurek 1. Zestaw ten jest dobrze znany fanom serii, aż do stycznia 2024 był to jedyny zestaw dostarczający oficjalnego tzw. Szaraka w drugiej fazie zbroi, nie będącego tym pierwszym jeszcze z 2005 roku. Poza tym zestaw nie dostarczał nic specjalnego. Ot nieźle zbudowany Microfighter czołgu HAV WA6 Juggernaut. Przez swój dość kultowy status i unikatową dla siebie minifigurkę zestaw ten zdobywa 10. miejsce. Miejsce dziewiąte zgarnia klasyk z 2005, LEGO Star Wars 7261 Clone Turbo Tank. Rok wydania 2005, ilość elementów 767, ilość minifigurek 7. Ponownie turboczołg klonów, tym razem jednak w pełnoskalowej wersji. Na zestaw składa się model czołgu oraz mini budowla działa DF-9. Na figurki składają się dwa OG Szaraki, dwa droidy bojowe B1, dowódca z 327 Korpusu Galaktycznego, klon zwiadowca z 41 Elitarnego Legionu oraz Mistrz Jedi Mace Windu. Obaj unikalni dla tego zestawu. Pierwszy z nich jest o tyle ciekawy, że poza ładnymi nadrukami posiada unikatowy dla siebie odlew hełmu imperialnego Scout Troopera w Sand Green. Natomiast Windu jest jeszcze ciekawszą minifigurką. Dzięki specjalnemu odlewowi po naciśnięciu jego głowy mogliśmy włączyć lampkę w jego mieczu świetlnym. Ładny build i przede wszystkim dwie ciekawe minifigurki dały turboczołgowi z 2005 dziewiąte miejsce w rankingu. Na miejscu ósmym znalazł się zestaw, który nieco odświeżył nam pewną minifigurkę. LEGO Star Wars 8095 General Grievous Starfighter. Wydany w roku 2010. Ilość elementów 425. Ilość minifigurek 3. Zestaw przedstawia myśliwiec generała Grievousa o nazwie Soulless One. Oparty o serial The Clone Wars był przełomowy, ponieważ wprowadził odlew figurki generała używany po dziś dzień. Reszta minifigów również jest ciekawa. Są to były padawan Kita Fisto Nahdar Vebb oraz sadystyczny lekarz Grievousa droid EVA-4D. W skład zestawu wchodzi też tron Grievousa oraz całkiem estetyczna konstrukcja myśliwca z wieloma funkcjami bawialnymi. Ciekawe minifigurki, budowla dająca radę nawet dzisiaj, zagwarantowały temu zestawowi ósme miejsce w rankingu. Miejsce siódme należy do jednego z nowszych zestawów. LEGO Star Wars 75314 The Bad Batch Attack Shuttle. Rok wydania 2021. Elementy w zestawie 924. Ilość minifigurek 6. Ten zestaw nie mógł nie znaleźć się na tej liście. Havoc Marauder pojawił się w tym zestawieniu głównie dzięki figurkom oddziału 99. Figurki posiadają przepiękne nadruki, dodatkowo Tech posiada swój unikatowy odlew hełmu.
Jest to też jedyny oddział specjalny wydany przez LEGO. Co do promu, to ma on kilka wad, ale daje radę. Jako mini dodatki w zestawie zawarte są też dwa śmigacze, choć wykonanie jednego z nich pozostawia wiele do życzenia. Przyzwoity prom i genialne minifigurki to cechy, dzięki którym zestaw ten ląduje na siódmym miejscu. Na szóstą lokatę dostał się zestaw LEGO Star Wars 10195 Republic Dropship and AT-OT, wydany w roku 2009. Posiadana liczba elementów 1726. Ilość minifigurek 8. Set o unikalnym dla siebie zamyśle. Przedstawia on kanonierkę LAT-C oraz maszynę kroczącą AT-OT. Te dwie maszyny pojawiają się tylko w tym zestawie. Co do ich wykonania, to kanonierka prezentuje się dobrze nawet dzisiaj, natomiast AT-OT nieco się zestarzało, choć dalej prezentuje całkiem niezły poziom. Naklejki pozwalały nam dostosować wygląd lata poprzez ozdobienie dziobu malunkami, z ręką klona trzymającą głowę droida B1 lub z głową Wampy. Zestaw ten dostarczał dość sporą liczbę klonów w stylu animated, 6 szaraków oraz 2 pilotów. Przez swój unikalny zamysł, niepowtórzony nigdy później przez LEGO, zasługuje on na szóste miejsce. Miejsce piąte również należy do kanonierki. Tym razem jest to zestaw LEGO Star Wars 7676 Republic Attack Gunship. Rok wydania 2008. Elementy w zestawie 1004. Minifigurek 7. Ta ciepło wspominana kanonierka nie mogła być pewna swojego miejsca, gdyż bardzo mocno rywalizowała o nie z inną kultową kanonierką 7163 z 2002 roku. Ostatecznie wybrałem LAT I z zestawu 7676, gdyż jest ona lepiej wykonana. Posiada bardzo dobrze odwzorowany kształt, podwójne drzwi i wyrzutnie rakiet. Jest w stanie przewieźć zbiornik z baktą, dwie sondy zwiadowcze, niewielkie stanowisko dowodzenia, a także śmigacz. Tak samo jak LAT-C posiada możliwość wyboru pomiędzy dwoma graffiti na poszyciu, Twi'lekanką i małpojaszczurką. Ciekawie jest też w departamencie minifigurek. Asajj Ventress z materiałową szatą, Plo Koon, Obi-Wan Kenobi, zwykły biały klon i Komandor Cody. Dopracowanie i kultowość to cechy zestawu z piątego miejsca. I tak dotarliśmy tuż pod podium. Miejsce czwarte LEGO Star Wars 8039 Venator Class Republic Attack Cruiser. Wydany w roku 2009. Ilość elementów w zestawie 1148. Ilość minifigurek 5. Pierwszy gwiezdny niszczyciel typu Venator wydany przez LEGO musiał znaleźć się w tym rankingu. Duży, dopracowany i momentami dosyć dziwny krążownik miałby szansę wejść na podium, gdyby nie wspomniane dziwactwa. Pierwszym z nich jest umieszczenie na pokładzie biura kanclerza Palpatina, zamiast mostka okrętu, a drugim możliwość zrzutu bomb umieszczonych w dolnym hangarze. Ktoś ewidentnie wziął sobie termin bombardowanie orbitalne zbytnio do serca. Poza tym okręt zawierał mostek umieszczony pomiędzy faktycznymi odzwierciedleniami tej części statku, pokładowe działo AV-7, kapsułę ratunkową, uchwyt oraz mini ładownię z planami Gwiazdy Śmierci. Na jego załogę składali się klon pilot, klon kanonier, dwaj senaccy gwardziści oraz unikatowy dla tego zestawu kanclerz Palpatine. Detale i świetne minifigi czynią krążownik Jedi godnym swojego miejsca. Podium otwiera, a raczej toruje sobie drogę na trzecie miejsce LEGO Star Wars 8018 Armored Assault Tank. Rok wydania 2009. Ilość elementów 378. Ilość minifigurek 7.
Trzecie miejsce musiało należeć właśnie do AAT z 2009 roku. Czołg ten przez wielu fanów jest uważany za najlepszy, jaki duńska firma kiedykolwiek wydała. Spory, z masą fajnych detali, wygląda bardzo dobrze. Wygląda jak potężna stalowa bestia. Bohaterami zestawu są Mistrz Yoda, biały klon w stylu Animated, dwa droidy B1 i wisienka na torcie. Trzy super droidy bojowe B2 z wyrzutnią rakiet. Piękna budowla i świetne minifigurki zasługują na uznanie i miejsce na podium. Następny będzie zestaw znany z jednej bardzo pożądanej minifigurki. LEGO Star Wars 75012 BARC Speeder with Sidecar. Rok wydania 2013. Ilość elementów 206. Liczba minifigurek 4. Zestaw znalazł się na tym miejscu przez swoją sławę. To w nim po raz pierwszy pojawił się Kapitan Rex w drugiej fazie zbroi z Wojen Klonów i jednocześnie jest on najcenniejszą figurką w tym zestawie. Poza Rexem w zestawie otrzymaliśmy dwóch komandodroidów oraz unikatowego dla tego zestawu Obi-Wana. Speeder BARC też jest przyjemną budowlą, a dla wyrównania szans droidy dostały śmigacz separatystów, pojawiający się w LEGO nie za często. Kultowy status tego zestawu nie ulega wątpliwości, tak samo jak jego pozycja na tej liście. Na miejscu 10 kultowy Microfighter 75028. Na dziewiątym Turboczołg z 2005. Myśliwiec Grievousa z 2010 jest ósmy w rankingu. Siódme miejsce przypadło promowi Parszywej Zgrai. Na szóstym miejscu jedyny model kanonierki LAT C i AT-OT. Piąte miejsce kanonierka LAT I z zestawu 7676. Na miejscu czwartym Gwiezdny Niszczyciel klasy Venator z 2009. Trzecie miejsce zajmuje separatystyczny czołg AAT 8018. Na drugim miejscu śmigacz BARC 75012. Za chwilę zestaw, któremu przyznałem pierwsze miejsce, ale wcześniej kilka honorowych wspomnień. Pierwszy Battle Pack z klonami 7655 Clone Troopers Battle Pack. Statek Anakina 7680 The Twilight. Żaglowiec Słoneczny 7752 Count Dooku Solar Sailor. Myśliwiec 7868 Mace Windu Jedi Starfighter. Battle Pack 7913 Clone Trooper Battle Pack. I kolejny Battle Pack, tym razem 7914 Mandalorian Battle Pack. Krążownik 7964 Republic Frigate. Unikatowy 9488 Elite Clone Trooper and Commando Droid Battle Pack. Mroczny 9515 The Malevolence. Statek 9525 Pre Vizsla Mandalorian Fighter. Czołg 75013 Umbaran Mobile Heavy Cannon. LAT LE 75046 Coruscant Police Gunship. I działo 75045 Republic AV7 Anti-Vehicle Cannon. Miejsce pierwsze LEGO Star Wars 75367. Venator Class Republic Attack Cruiser w wersji UCS. Rok wydania 2023. Liczba elementów w zestawie 5371. Liczba minifigurek 2. To największy zestaw LEGO z epoki Wojen Klonów. Deklasują konkurencję pod względem rozmiarów i detali. Zestaw doskonale wpisujący się w wymagania pierwszego miejsca. Idealnie wykończony pod względem detali, skomplikowany z wieloma pomysłowymi rozwiązaniami i wyśmienitymi minifigurkami. Kapitana Rexa oraz admirała Wolffa Yularena. Oceniany przeważnie bardzo dobrze, Venator UCS był wyczekiwanym modelem wśród fanów serialu The Clone Wars. Zestaw z pewnością będzie zapamiętany na długo, a w tym rankingu zdobywa pierwsze miejsce. 10 zestawów wyróżniających się pomysłem, sławą lub wykonaniem.
10 zestawów charakterystycznych dla okresu Wojen Klonów w LEGO. Oczywiście to ranking według moich odczuć. Jeśli coś według Was powinno mieć inne miejsce lub jakiś set pominąłem, piszcie swoje odczucia w komentarzach. Bardzo chętnie poznam Wasze top 10 zestawów z Wojen Klonów. Tymczasem do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć!